Siemanko kochani, z tej strony witam was Lucaso Monato w odcinku 11. Tak się składa, że odcinki w tym tygodniu wyszły na to, że następują w sumie po sobie jeden po drugim, 10, 11. Może to wynika z tego, że chciało mi się zrobić dzisiaj 11. Pewnie, ale bardziej z tego, że w tym tygodniu sobie musiałem tak ogarnąć robotę, żeby iść od poniedziałku do czwartku i piątek mieć wolny, żeby na te ostatnie zajęcia, te ostatnie ćwiczenia być jednak. No bodajże później jak patrzyłem wedle mojego planu studenckiego, w piątek już nie ma żadnych zajęć, będą tylko w weekendy. Dlatego Q&A dzisiaj się pojawia, bo najwcześniejsze pojawi się może dopiero w piątek. Zatem myślę, że wstępu to tyle, zobaczmy zatem, co takiego dzisiaj dla mnie zostawiliście. Dlaczego Kubran znowu nie zadał pytań? Cóż, jest taki może moment w życiu człowieka, że brakuje jakichś pytań, że zapytałeś się już o wszystko, co możesz i że na razie nie masz pytań, dopóki jakieś ci znowu nie przyjdą. Nie wiem, może to jest powód, może jakiś inny, nie wiem. Oni mieszkają w Legnicy, to wcale nie tak daleko. Ta, zależy dla kogo. Jak ja już 25 km mam do Milicza, a do Legnicy jeszcze na pewno z ileś tam razy tyle. Nie mówię, że to jest jakoś bardzo tak daleko, że na drugim końcu Polski, ale jednak nie jest to tak blisko, żeby można było podjechać i się spotkać. Czy Legnica miała być kiedyś ruskim poligonem wojskowym? Szczerze to pewności nie mam, ale w czasach za komuny wiele miejsc mogło być ruskimi poligonami wojskowymi. Więc kto wie, może i kiedyś miała być. Ale w zespole szkół byli tylko debile śmiejący się z ciebie, a nie widzowie, no oprócz mnie Prysznicowa i Didora. Ta, ja tam już nie wnikam w to, czy ktoś się ze mnie śmiał, czy nie, bo na pewno robili to różni pokryjomu, ale to jest coś normalnego, krytyka. Czy nawet bardziej już odmiana taka bardziej brutalna, hejt. To jest coś, co występuje wszędzie, szczególnie jak się debiutuje, zaczyna. Nawet jeżeli już się jest, nie wiem, gdzieś daleko już w jakiejś karierze, w czymkolwiek, zawsze będą ci, którzy będą albo zazdrościć, albo się naśmiewać. Cóż, przywykam do tego, że idealny nie jestem, a to, że mimo wszystko tutaj jesteście wy, którzy mnie oglądacie, tylko jednak świadczy o tym, że ten kanał jednak jest coś wart.
Czy Didor był twoim widzem? Pewności to nie mam. Tak jak już kiedyś wspominałem, wy często zdarza się, niektórym się często z was zdarza zmieniać niki, awatary. No i potem ciężko spamiętać, kto był kim tak naprawdę. Więc mógł być, moim widzom, faktycznie mógł być Mepromenem, była taka osoba, to akurat kojarzę. Więc może to jest Mepromen, nie wiem, po pewności nie mam. Ja się pytam, Lucaso, gdzie jest ten twój największy fan? Nie wiem, widocznie pojawia się tylko na takich odcinkach, w takich materiałach, które faktycznie go interesują. Czy go pamiętam? Ta, on się pojawiał często też. Też zdarzało mu się co jakiś czas tam zadawać pytania. Może czeka na jakiś odpowiedni moment. Czy potrafisz wymienić wszystkie negatywne rzeczy, które dochodzą do wszystkich końców Q&A? O, teraz to się <laughs> przypomina. W przypadku pierwszego i drugiego sezonu to chyba nie było tam jakichś negatywnych rzeczy, po prostu były takie sezony to one bardziej już takie testowe, takie początkowe. Czy faktycznie coś tam się działo? Chyba w przypadku pierwszego sezonu to tam nie wiem. Chyba coś w szkole było, coś trzeba było się tam uczyć na konkursy. Tak, to na pewno. Drugi sezon tam pewności już nie mam. Możliwe, że nie wiem, zaczęło brakować pytań, czy jakoś tak. Jakaś przerwa tam była, to wiem. Trzeci sezon też było 15 pytań. Też coś się wydarzyło, nie wiem, coś się działo, ale teraz zapamiętać. No to widzę, że mówisz, że pamiętasz. No to bardziej chyba w sezonie trzecim na początku coś było, że nie było tych pytań, dopiero później gdzieś wróciły. No mówię, czwarty sezon nie mam pewności, ale 37 odcinków było. Chyba też coś było z brakiem pytań albo coś tego typu. No piąty. Tak, wygadał, nagadał. No tak, z tymi multikontami ten aferka się zrobiła. Pamiętam, piąty sezon to był dosyć burzliwy, bo te miniaturki, że tutaj bierzesz tej osoby, to nie, miałeś wziąć tej. Naprawdę, brać do kogoś miniaturki, żeby ktoś ci robił. Nie, jak już, wolę chyba samemu naprawdę robić. Przekonałem się o tym, robiąc dla ostatnich 11 odcinków z Q&A sezonu 5, już własne miniaturki mając i później samodzielnie robiąc. Właśnie przekonałem się w ten sposób, że jak chcesz coś zrobić, mieć dobrze zrobione, to lepiej zrobić to samemu. A wiesz, dlaczego Colin się wygadał? Bo Lord Stix włamał się na jego konto i usunął jego odpowiedź na zagadkę. Nie wnikam, kto jak wtedy robił, wiem, to są też z zagadkami, chyba niepotrzebnie w ogóle ten temat zaczynałem. Jakiś zagadek. Bo trochę burzliwe też to było, jednak powodowało więcej jakby takiej agresji internetowej, wyścigów, tego typu rzeczy. No też jednak nie było to dobre, mam wrażenie. Też nie lubię opery.
Ta, mówiłem, że też nie przepadam z tą przeglądarką aż tak. Telewizja się w niesamowitej jakości. No cóż, nowy sprzęt to jednak robi różnicę. Czy próbowałem skontaktować? No właśnie, też nie próbowałem się to skontaktować. No ale co się dziwić. Jak 4 dni w tygodniu jestem już w robocie, co najmniej te 4 dni idą, wykreślają się z mojego życia. Pozostałe 3 dni to takie dla mnie wolne, staram się odpocząć, jednocześnie skupiać na studiach, tego typu sprawy. Więc się nie dziwię, że faktycznie ty nie masz też czasu. No, szkołę. Też mam coś takiego jak szkoła czy studia, więc cię rozumiem. Jeszcze praca, więc cię naprawdę rozumiem. Wiesz, że Krakus usunął kanał? A o tym nawet nie wiedziałem, chociaż w sumie zdziwiłem się, że faktycznie go już tu nie widzę. Mój ojciec kupił felgi do BMki. Felgi. Zresztą kupić, pomyślałem, że jakieś flagi, a tu chyba będzie chodzi o felgi. Na razie nie potrzebuję, na razie wszystko jest w porządku. Ja pamiętam, że mój kolega chce prosić o autograf. Tak, też kojarzę. Było takich kilka osób faktycznie. Pisze się gaz czy gaz? No pisze raczej się gaz, ale sy czytamy mimo wszystko. Jakoś to jest, nie wiem, że gaz. Nikt strasznie tak nie mówi, bo to jest trudne. Mówimy po prostu w formie prostej, czyli gaz. Ale przez z się pisze. Czy Stachu Burda pomaluje mi pokój na niebiesko? Jak się z nim ugadasz, poprosisz, zaproponujesz coś, to może ci pomaluje, kto wie. Na czym siedzisz? Masz jakiś fotel gamingowy? Czy ja wiem, czy taki gamingowy? No myślę, że fotel nie najgorszy. Chociaż oczywiście był też taki zakup tego. Też szukałem jakiegoś ciekawszego, bo to stare to już... Tamten coś było, że coś się zepsuł mimo wszystko. No było poprzednie, miałem kilka innych, ale też były jakieś już za małe, uszkodziły się, no zużyły się przez te lata. Więc trzeba właśnie było czymś innym i coś mam mimo wszystko. Nie mówię, że to jakiś super jakiś gamingowy, jakieś nowoczesne coś. Takie zarąbiste, że ażby gały wyszły na wierzch. Po prostu jakiś taki fotel, na który nie narzekam. A pokażesz kiedyś krzesło na odcinku? Kto wie, musiałbym sobie wstać, wszystko tu ogarnąć. Ale kto wie, myślę, że... A może spróbujemy? Czemu nie? Tak, dajcie mi może tylko chwileczkę. Chcieliście widzieć fotel? To proszę bardzo, widzicie? Mój zarąbisty fotel. Zwykły fotel, ale za to wygodny, praktyczny. Nie mam powodów do narzekań. Chociaż ile to on będzie miał? 2-3 miesiące, jak już...
Służy mi tutaj, mnie, bratu, bo to w sumie wspólnie się składaliśmy. Więc nie mam powodów do narzekań, a teraz, jeśli to nie będzie problem, chciałbym wrócić serdecznie do odcinka. Dziękuję. Czy jak wszystko mnie boli, to zły znak? Cóż, zależy jak interpretować. Uwierz mi, też czasami miewam bóle w różnych częściach ciała, szczególnie po pracy. No głównie w nogach, ale... Czy wiem, czy taki zły znak? Zależy jak teraz to interpretować. Czy mówić tak dosłownie wszystko? Kto wie, może to i zły znak, nie wiem. Nie wiem za bardzo wiem, jak to zinterpretować. Jesteś akapem? Akap, akap. Kto to jest akap do licha? Teraz pewności nie mam, musiałbym to sprawdzić. No to później zobaczę, co to jest akap, bo nie wiem. Ale szybko odcinki. No nie mówię, nie są teraz tak codziennie, tak co jakiś czas jak wcześniej. I o regularnych porach, no bo teraz po prostu jest to prawie niemożliwe. A czemu ktoś dał łapkę w dół? Może źle kliknął, bo to sam diabeł? Nie wiem, ale miał do tego prawo. Jeżeli komuś się nie podoba mimo wszystko mój odcinek, ma prawo wyrazić swoją opinię. Łapką w dół, komentarzem. Każdy ma do tego prawo. Tak samo ja mam prawo do tego, żeby odcinek już zakończyć. Bo wyszło mimo wszystko, mam wrażenie, trochę dłużej nawet niż wczorajszy, chociaż komentarzy mniej. Pewnie kwestia mojego rozgadywania się niekiedy. Raczej nie kwestia tylko, żeby pokazania fotela, bo tylko pół minuty wyszło. Ale co zrobić? Raz idzie odcinek szybciej nagrać, raz idzie to trochę dłużej. Co nic ująć, nic dodać. Zatem dzięki wam za uwagę i do zobaczenia, tak jak mówiłem, dopiero w piątek. Zatem trzymajcie się ciepło i serdecznie. Cześć, moi kochani.